Hejka Wam wszystkim w dzisiejszym filmie. Dzisiaj będzie coś nowego, będzie coś, czego jeszcze nie było na tym kanale. I jest to taka seria mm, podsumowania danego miesiąca, w której będę wyłaniała fajne rzeczy z tego miesiąca. Wypisałam sobie kilka serii, y, z których wyłoniłam rzeczy fajne, które znalazłam w danym miesiącu. I są to takie rzeczy jak, jak film, książka, muzyka, aplikacja na telefon, vloger, miejsce, kosmetyk, ciuch, a napój slash alkohol i jedzenie. I z każdej tej kategorii znalazłam coś fajnego w danym miesiącu i będę szukała w danym miesiącu, żeby podsumować ten miesiąc i pokazać w tym filmiku. Na dole w komentarzach możecie pisać mm, takie kategorie, których jeszcze nie powiedziałam, a które chcielibyście zobaczyć, albo rzeczy, które są warte uwagi i tego, żeby pokazać je w przyszłym filmiku, na przykład za miesiąc. Więc dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie miesiąca maj i tego, co było fajne w tym miesiącu. Na pierwszy ogień idzie film. Oglądam bardzo dużo <laughs> różnych filmów i film, który zapadł mi w pamięć i o którym nie jest wcale aż tak głośno, jest to Życie Adeli, czyli film bardzo charakterystyczny o homoseksualizmie. I jest to film wart uwagi. Warto, można go obejrzeć w internecie, on jest nawet chyba na YouTubie dostępny, w jakichś tam częściach podzielony. Jest to film, który według mnie warto obejrzeć i poświęcić uwagę i swój cenny czas na to, żeby włączyć go sobie gdzieś tam w internecie, czy też kupić, czy obejrzeć. Ja go miałam, oglądałam na V O D w domu, więc jest to coś wartego uwagi. Kolejna rzecz, czyli książki. Są to dwie książki, a w sumie bardzo podobne do siebie książki, bo tej samej autorki. Ja je mam dwie kupione, znalezione w Empiku. Yy, cena tych książek to, to jest coś koło trzydziestu dziewięciu złotych. I są to książki, obydwa są to takie jakby poradniki. Pierwsza książka, którą ja miałam w ręku, to jest yy, Jesteś cudem. Yy, to też jest, to jest pięćdziesiąt lekcji, jak uczynić niemożliwe możliwym, czyli coś, co bardzo motywuje do działania. Druga książka jest to yy, Bóg nigdy nie mruga. Potencjalnie nie jest to jakaś książka religijna. Yy, pięćdziesiąt lekcji na trudniejsze chwile w życiu. Obie książki są fenomenalne, strasznie fajnie się je czyta. Ja y, lubię czytać książki, które są fajne w odbiorze, które się szybko przyswaja. W szczególności y, y, właśnie pięćdziesiąt lekcji na trudniejsze chwile w życiu, bo jest to po prostu poradnik na to, gdzie coś się dzieje i możecie znaleźć odpowiedź na dane pytanie, które na przykład Was nurtuje. Y, są tutaj na przykład takie rzeczy jak mm, jeśli musisz utrzymać związek w tajemnicy, nie powinieneś w nim być. Y, Pierwsza rzecz, która mi się właśnie otworzyła. Więc są to książki, które warto dorwać, kupić, wypożyczyć i przeczytać, zwłaszcza na wakacje, czy w jakiś tam y, wolniejszy wieczór, czy dzień, popołudnie. Polecam.
Jeśli chodzi o muzykę, to dziewiętnastego maja wyszedł nowy album. Jest to album o nazwie Ghost Stories. Tak. I na nasz język, czyli opowieści o duchach. Płyta jest fenomenalna, ja Coldplay uwielbiam i zrobiłabym wszystko, żeby być na ich koncercie. Może nie wszystko, ale bardzo chętnie bym pojechała na ten koncert. Yy, jeden taki charakterystyczny utwór, który na pewno każdy z Was kojarzy, to jest Magic, yy, który jest najbardziej popularny. Album nie jest chyba jeszcze dostępny, dostępny na Spotify, ale wiem, że niedługo może być dostępny, może już nawet jest. Jeśli lubicie Coldplay, to ta płyta na pewno Wam się spodoba, ponieważ to jest istna płyta w ich stylu. Jeśli chodzi o aplikacje, ja jestem posiadaczem mm, iPhone'a, yy, więc produktu Apple. I, I aplikacja, którą mogę Wam polecić, jest to aplikacja, która zwie się BlaBlaCar. Ogólnie aplikacja służy temu, żeby dojechać z jakiegoś miejsca do jakiegoś innego miejsca <laughs> w niskich kosztach. Chodzi o to, że są ludzie, którzy się rejestrują jako, jako kierowcy i tam po prostu spotykacie się z jakąś osobą, możecie się umówić, gdzie kogo odbierzecie, płacicie, nie wiem, dwadzieścia złotych za dojazd z Zielonej Góry do, do, nie wiem, do Warszawy, za dwadzieścia pięć złotych widziałam ostatnio, bo patrzyłam. Jeżeli chodzi o vlogera, to jest, był, istnieje do tej pory kanał taki jak Matura to Bzdura, gdzie głównym prowadzącym był yy, Kuba Jankowski i teraz Kuba Jankowski nagrywa. Link do jego kanału macie na dole. Yy, jest to, nagrywa po prostu vlogi. Yy, jedna wskazówka odnośnie tego, że teraz jak będę w Warszawie, to yy, spotkam się właśnie z Kubą i coś nagramy, więc bądźcie czujni i wpadajcie na jego kanał, który warto subskrybować. No facet naprawdę fajnie, mądrze gada. Yy, taki typowy vloger, który zna się na rzeczy, więc jest on wart uwagi tego, żeby zasubskrybować ten kanał. Jeżeli chodzi o miejsce, miejsce będzie y, takie szczególne, które mi zapadło w pamięć ostatnio będąc we Wrocławiu i już chyba teraz jak będę częściej we Wrocławiu, to na pewno będę tam zaglądać. Jest to taka jakby kawiarnia, piwiarnia, wszystko co tam może być, y, czyli Literatka. To jest na rynku we Wrocławiu. Miejsce bardzo, bardzo fajne i z takim super klimatem, szczególnie ta sala dla palących. Ja wiem, że niektórzy nie mogą tego znieść, ale naprawdę, jeżeli chcecie sobie fajnie odpocząć ze znajomymi, napić się piwa czy czegokolwiek innego, na przykład kawy, która też tam jest, jak to robiła Karolina, kiedy z nią byłam, to jest to idealne miejsce klimatyczne w takim, jeżeli chodzi o tą strefę właśnie dla palących. Ciemne ściany, pełno książek, charakterystyczny zapach takiego papieru, więc coś, gdzie można fa- no, naprawdę fajnie odpocząć i warto tam zajrzeć. Wrocław, rynek, Literatka.
Super. I teraz uwaga, będzie coś zupełnie innego, ponieważ będzie to kosmetyk, coś kosmetycznego, coś dla kobiet, bądź dla Was, drodzy panowie, jeżeli chcecie sprawić przyjemność swojej kobiecie. Zdążyliście pewnie zauważyć w niektórych filmikach, że ja jestem straszną fanatyczką, jeżeli chodzi o, o paznokcie i o to, żeby te dłonie były ładne, zadbane, a paznokcie były fajnie pomalowane. I jest taka rzecz, którą ja dostałam w prezencie. To można chyba już nabyć, a jeżeli nie, no to widziałam... Nie widziałam tego jeszcze w sklepach, ale albo nie zwróciłam po prostu uwagi, albo niedokładnie szukałam. Jest to zmywacz z L'Oreala. Na czym polega wyjątkowość tego zmywacza? Ponieważ on jest rzeczą, która zmieniła moje całkowicie życie i podejście do malowania paznokci, ponieważ ja bardzo lubię malować paznokcie, ale niekoniecznie lubię zmywać lakier z paznokci. To wygląda w ten sposób, że gdy to odkręcimy, w środku jest taka gąbeczka i dziureczka. I do tej właśnie dziureczki należy włożyć palec, potrzeć, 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 naprawdę pięć sekund, wyciągamy i lakier całkowicie zniknął z paznokcia i paznokieć jest czysty. Jest to około trzydziestu, może maksymalnie czterdziestu złotych, czyli jest to cena wygórowana, ale ja już wiem, że ten produkt, jeśli mi się skończy, to na pewno to dokupię. Wiem, że jest możliwość dolewania zmywacza do środka, więc w jakiś sposób jest to forma oszczędności, ale jest to rzecz naprawdę warta uwagi, jeżeli chodzi o dziewczyny i jeżeli chodzi o to, że lubicie na przykład mieć zadbane paznokcie, yy, lubicie je często malować, zmieniać kolor, czyli tak jak ja, to jest to rzecz naprawdę fajna i godna polecenia. Kolejna rzecz, czyli bardzo kobieca, czyli ciuch. Ja, jeżeli chodzi o ciuchy, to jak wiecie, jestem fanatyczką butów, a przez ostatni czas, jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, na, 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 na Facebooku, to cały czas możecie zobaczyć, że chodzę w jednych i tych samych butach, czyli ciapajkach, jak ja to mówię, coś takiego. Ja bardzo długo szukałam lordsów, lordsów nie znalazłam, ale znalazłam ciapajki, które dostałam w H and M-ie. Wyglądają w ten sposób, jak mówi mój tata, że tu jest słoma pod spodem. Jak widzicie, one są płaskie jak deska, wyginają się we wszystkie możliwe strony i wiem, że niedługo umrą, ale strasznie, strasznie je lubię i strasznie je kocham i nie wyobrażam sobie już bez nich życia, ponieważ są to najwygodniejsze buty w moim życiu, a szczególnie fajnie się prowadzi w nich auto. Koszt tych butów, tak jak zdążyłam powiedzieć bądź nie, to jest około trzydzieści dziewięć złotych i one są cudowne, po prostu są fantastyczne. Mam nadzieję, że się nie rozwalam, jak się rozwalam, kupię następne. Za, za, za takie pieniądze, takie ciapajki, to jest rzecz y, świetna. Ja szukałam bardzo długo lordsów, lordsów nie znalazłam, y, takich, które by mi się bardzo podobały, ale znalazłam ciapajki. Ja na to mówię ciapajki, mówcie na to jak chcecie, ale dla mnie to są ciapajki. Jeśli chodzi o alkohol, bądź też napój, dzisiaj będzie napój, nie myślcie, że jestem taką alkoholiczką, nie, nie, nie. Bardzo popularny był na Instagramie w ogóle wszędzie wrzucenie, wrzucanie napojów y, o nazwie Arizona.
Ja też mam takie zdjęcie, które pewnie teraz widzicie, zrobione na Instagrama, bo też chciałam być taka super. Ja jestem, ogólnie jestem osobą, która jest tak sceptycznie nastawiona do takich wynalazków, w sensie takim, że coś jest kupowane tylko dlatego, że jest popularne. Ale to, jak ja to spróbowałam, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. To jest mrożona jakby herbata, ale ma tak fajny smak, ma spoko cenę, bo około czterech złotych. I, I co jeszcze? No i bardzo ładnie wygląda ta butelka i ogólnie jest to rzecz pyszna, smaczna, idealna na gorące dni, które są, nie są, raz są, raz nie są, ale będą na pewno coraz częściej. No i sam koniec, czyli żarło, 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 żarło. Ja wiecie, jestem akuchenna, dla mnie gotowanie to jest yy, pomyłka. Ja się do tego po prostu zbytnio nie nadaję, ale jeżeli już coś muszę zrobić, to to zrobię. Po prostu nie sprawia mi przyjemności yy, yy, gotowanie. Nie jaram się tym zbytnio, ale jeżeli chodzi o jedzenie, to yy, ja na nowo zakochałam się w kremach, czyli coś jak zupa, tylko że zmiksowana. Ja strasznie nie lubię też zup, dla mnie jedzenie zupy to jest jakaś wielka, wielka pomyłka. Jak ja mam się najeść jakąś wodą z ziemniakami, marchwią i nie wiadomo czym jeszcze. Ale krem z marchwi na zimno, krem z mm, brokuł, krem z groszku, krem z... Co tam jeszcze jadłam? A, z szparagów. Szparagi też. Teraz jest sezon na szparagi, więc warto spróbować. Coś wspaniałego. Ja osobiście y, uwielbiam marchew, więc najczęściej jem krem z marchwi. I jest to krem, który ja uwielbiam i jest to krem cudowny. To tyle, jeżeli chodzi o coś fajnego w, w, w miesiącu maj. Yy, mam nadzieję, że Wam się spodobało i jeżeli Wam się nie spodobało, to też dajcie mi o tym znać w komentarzach, to coś może zmienimy albo po prostu tego nie będę nagrywała. Yy, ale mam nadzieję, że kupiliście to, co Wam sprzedałam <laughs> w taki sposób. Także ja się z Wami żegnam. Facebook kropka com slash wobec obiektywu, Instagram, tamte rzeczy zazwyczaj są na bieżąco wrzucane o wiele wcześniej. Yy, bądźcie czujni i uważajcie, co się dzieje na Facebooku, ponieważ szykuje mi się wyprawa w świat po miastach w Polsce, więc będzie można mnie gdzieś chwycić, złapać, więc będzie tak pewnie, że ja napiszę jestem tutaj, możecie wpaść. Ja tam będę, wy wpadniecie, pogadamy czy coś. No. Cześć, pa.